Siemano, w dzisiejszym odcinku będę chciał podłączyć wszystko to, co było <clears throat> z tego starego kompa. Płytka fajna, stara. Do tego były te ramy. Zobaczymy, czy jest w ogóle sprawny zasilacz. Zobaczymy, czy w ogóle ta płyta jest sprawna. Czy procek będzie działał. Jak mówiłem, jest to Celeron czterysta. Więc zobaczymy, czy ten sprzęt w ogóle wystartuje. Ja go może tutaj, kurde blat, zapnę. No i co? Wsadzamy. Nie ma tutaj tych łapek, co te procesory trzymały. Tutaj nie ma tego, no ale procek aż tak bardzo nie lata. Więc zaraz tutaj go przydałby się jakieś chłodzenie. Chłodzenie mamy. A co? To są sto trzydzieści trzy dwieście pięćdziesiąt sześć. Sięgnę do mojego magicznego pudełka, w którym mam kości ramów, praktycznie wszystkie rodzaje, także coś się na pewno wybierze. Mam tu nawet procesor tego typu jak ten. Tu jest Celeronik B, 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 B z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie wiem, czy to widzicie. Chyba nie. No nieważne. I co to byłby za Celeron? Może ten jest mocniejszy, tylko że nie mam do niego radiatora. Dobra. Pieprzyć. Co my tutaj, co my tutaj mamy? To były ramy dwieście pięćdziesiąt sześć sto trzydzieści trzy. Ale zaraz, zanim będę szukał magicznych ramów, żeby coś dołożyć, to najpierw trzeba byłoby sprawdzić, czy ten komp w ogóle wstaje. Więc co my zrobimy? Wsadzimy sobie tutaj ten RAM. Pu, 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 Pum, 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 pum. Przydałoby się jakiś power podłączyć na tym cudnym A T X-ie. Tak. Dobra. Czyli zasilanie by było. Zaraz zobaczymy, czy ten sprzęt w ogóle wstanie i czy się włączymy do BIOSu. Co by trzeba było podłączyć? Jakąś klawiaturę. Tak. Klawiatura jest fioletowa. Dobra. To klawiaturę byśmy mieli. Ta grafika, co to jest? Velocity sto dwadzieścia osiem A G P. Produkt of Mexico, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Robi się coraz ciekawiej, jeśli chodzi o daty sprzętów. Dobra. O, weźmiemy sobie i wykorzystamy to pudełko, które było z Pixel View. Tak jest. No to co? Co by było potrzebne? Potrzebne by było jeszcze monitor, prawda? O, damy sobie to na koniec. To sobie damy tu. To sobie damy tu. Może byśmy tak cyknęli ten monitor. No i co? Wszystko jest, nie wszystko jest. Nie ma zasilania. Nie ma zasilania. Jest zasilanie. No to co? Które by to było? Ja już niestety ślepy jestem. Już nie te oczy, co były. Zaraz, słuchajcie, ja sobie to muszę znaleźć. Miałem takie coś fajnego na moją ślepotę, ale widzę, że już tego nie ma. Już gdzieś to wyparowało. Poczekajcie, poczekajcie. Jak to mówił Smoleń z Laskowikiem? No nie ma tej mojej lupy. O, miałem taką fajną lupkę ze światełkiem. No ale nie mam. Dobra. Reset speaker turbo. Procesor się włączył, ale nie ma obrazu.
Nie zapomniałem o czymś. Karta jest. Ramy są, procek się włączył, w sensie cooler, ale dupa. Nie ma obrazu. Nie ma obrazu. Przepiąłem kości ramu. Może slot nie ten. No i co? Monitor ciemny jak na razie. A włączony w ogóle? Hmm, chyba włącz-, włączony. Jest wielka dupa na Celeronie. Chyba że co, grafika uwalona? Przepiąłem ramy tu. <clears throat> No procek nie może być inaczej wsadzony. Grafika jest, no tu wszystko niby jest, no to co jest do Kubusia? Sprzęt zajarzył. W sensie, no cooler się... Jest! Jest, patrzcie się. Jest, pojawił się ekran. C P U czterysta megaherców. dwieście sześćdziesiąt dwa, sto czterdzieści cztery kija. Ok. Primary hard disk file. Komp odpalił. Komp odpalił. Jest dobrze. Alt Control Delete. Jesteśmy w BIOSie. Standard. Dysk tu był jakiś. dwieście pięćdziesiąt pięć megabajtów. dwieście pięćdziesiąt pięć mega tutaj był. I D D. No nie podznajdzie dysku, bo przecież go nie ma. Właśnie muszę jakiś dysk skombinować. BIOS. Co on tu ma? Boot sequence od C D ROMu, potem C, potem A. Działa, słuchajcie, działa, działa. Grafika ma cztery mega. Grafika ma cztery mega. Z tego, co tam się wyświetliło. Tutaj, z tego, co widzę, to Trzeba będzie dać tą muzykę. Będziemy składać peceta na Windows dziewięćdziesiąt osiem. Co tu jeszcze jest? Jakieś stare sieciówki. Ten WinFast i Pixel. A to co to jest? Aha, to jest jeszcze to. Mm, ale on tutaj ma, z tego co ja widzę, to on tutaj ma komy i wyjście na drukarkę, więc pieprzyć, nie będę tego instalował. Tylko kartę muzyczną, tylko dysk i zwiększyć można pamięć na pięćset dwanaście. dziewięćdziesiąt osiem Windows pięćset dwanaście obsługuje. Zintegrowane peryferia, czyli U S B, klawiatura, no i wszystko to zresztą to już jest I D E, onboard F D C controller, serial. Tak, czyli tutaj za wiele nie mamy. C P U speed dwieście trzydzieści trzy, to jest sześćdziesiąt sześć razy trzy i pół. No i dobra. Dysku nie ma, chipset. Tu jest wszystko jak gdyby tak w normie. Dobra, chciałem odpalić sprzęta, sprzęt odpaliłem, sprzęt działa. Teraz trzeba będzie dodać tylko może, chociaż na dwieście dziewięćdziesiąt osiem Windows to dwieście pięćdziesiąt sześć wystarczyło. Spróbuję postawić na tej płycie system i na tym procku. O kurde, syn, jaki ciężki. Tik dwudziestka czwórka, zobaczymy, czy C D jest sprawny. Trzeba będzie zainstalować, muszę wykombinować jakiś dysk i będziemy stawiać płytę, znaczy Windowsa, Boże, co ja mówię, Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. No to dobra, to jedziemy z koksem. Znalazłem tak, może będzie dobry. To jest dysk, hmm, gdzież on ma tutaj wypisane, co ja ślepy jestem, z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli płyta jest, kombi jest ogólnie z dziewięćdziesiątego. Tu są podzespoły dziewięć siedem, dziewięć osiem, ale dysk jest czwóreczka, czyli też byłby dobry. No bo tutaj to już Seagate, ale to jest mm, sto sześćdziesiąt giga, więc nie sądzę, żeby uciągnęło, więc sprawdzamy najpierw Ten cztery i pół. No to jest chyba cztery i pół. Tak. Coś koło. No bo nie jest opisane. Nie widzę. Data jest, model jest. Ale zawsze tak jak ten Seagate ma tu opisane, nie? sto sześćdziesiąt, tak. Ten tutaj nie ma. Dobra, to podłączam. Podłączamy ten dysk. Zobaczymy, czy go BIOS wykryje. I czy on jest w ogóle sprawny, bo już nie pamiętam, ale chyba był sprawny. Mamy taśmę i trochę prądu. Troszeczkę prądu. O. Dobra, dysk jest, może nie jebnie, monitor włączony, no to klawiatura jest. To jedziemy z koksem. <coughs> Sorki. No i patrzymy, dyszel. Jest, sześć i pół giga to jest. Sorki, pomyliłem się, sześć i pół giga. Znalazł go, dobra, jest. Jest, jest, jest. Tak, sześć i pół giga. Znalazł go ładnie. C D ROM. To teraz jeszcze trzeba sprawdzić. Aha, to nie może tak być, bo C D ROM potrzebuje. Dobra. Czyli save exit. <clears throat> Na tym dysku był Windows dziewięćdziesiąt osiem. <laughs> Nawet nie wiedziałem. Ale program spowodował błąd, tak, bo to było z jakiegoś innego kompa. Trzeba będzie na nowo wszystko przetegować. Wszystko na nowo. Tu jest reset bodajże, tak. Nic nie widzę w tym świetle. No, trzeba będzie na nowo system postawić. Dobra. Ale w każdym bądź razie na dysku jest Windows dziewięćdziesiąt osiem, czyli, czyli jest elegancko. Pam, pam, pam. Dobra, to zaraz spróbujemy jeszcze później ramów poszukać. No, trzeba będzie... No, jest system, ale powiedzmy, że normalny, ale on się nie uruchomi. Ja nawet nie wiedziałem, że na tym dysku jest Windows dziewięćdziesiąt osiem. Ok. Czyli mamy sprawę załatwioną. Będziemy na tym dyszlu budowali cały systemik.
Ale teraz jest numer, bo system brnie, bo system brnie dalej. Poczekajcie chwilę. Musiałem się obrócić. Tada! Mysz P S dwa, bo nie widzi myszki. Dobrze, że człowiek jest przygotowany na każdą ewentualność. I tak jak to Szpuncik mówiłeś, skąd biorę te wszystkie graty? No dzięki temu, że są graty, to jestem przygotowany na różne. Dobra, C D ROM jest niepodpięty, tak jest. Więc on będzie się pluł. <clears throat> Damy na razie na anuluj wszystko, ok. Dobra. On tu teraz będzie wszędzie chciał dysk C D ROM. Ale damy anuluj. Dobra, Windows jest. Ale ja bym puścił na nowo, na nowo świeży Windows. Bo on tu teraz coś szuka, ale ja bym puścił na nowo świeży. No, myszka nie działa. Dobra, trzeba wziąć i sprawdzić. I sprawdzić C D. Dobra, C D podpięty. Wiem, że jest troszeczkę to tak od dupy strony zrobione, ale, ale to jest nieistotne, jak to wygląda. Ważne, żeby działało. Standard known. Tutaj się, czekajcie, tutaj jak to się, nie wiem, co to w ogóle jest. Dobra. I D D. U. Teraz mi dysku nie znalazł. A dlaczego? Coś pewnie ze zworkami. No ale tutaj jest. To escape. Save pewnie nie znajdzie dysku. Coś zworki ujebane. Chociaż tu nie ma żadnego zworka. Ani slave, ani nic. No dobra, zaraz będziemy patrzeć, co się dzieje. Przepiąłem zworki. Teraz powinno być wszystko okidoki.
Zaraz zobaczymy. Tutaj go teoretycznie nie widzi, ale teraz znowu nie wykrywa, jak podpiąłem C D ROM. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Wyposażyłem C D w zworkę. Zaraz zobaczymy, czy to coś pomogło. Dałem inaczej zworkę w C D ROMie. Dysk znalazł. Dobra. C D ROM. Tutaj dysk widzi. Save. Exit. I się zaraz okaże, <clears throat> czy jest dobrze, czy jest źle. Zobaczymy C D ROM. Znalazł C D ROM, C D. Teraz czy dysk się ujawni? Dysk się ujawnił. C D ROM się zbutował. Jest duża szansa. Teraz zobaczymy jeszcze, czy myszkę mi widzi. Czy port myszy. Błąd ochrony systemu Windows, unowni, uruchom ponownie komputer. Ale to nic. Damy na świeżo Windowsa. <clears throat> Damy Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, tylko tutaj szuflada się od razu zamyka w tym C D. Czyli już widzę, że C D jest zjebany. C D jest zjebany. Przepraszam za brzydkie wyrażenie. Teoretycznie odpalił się odpalił się C D ROM, więc może jest sprawny, tylko coś z szufladą jest, bo się zamyka, otwiera, zamyka, otwiera. No nic, przejedziemy, zobaczymy, co się będzie działo. Powiedzmy, że chcę Enter. Kontynuuj instalację. Naciśnij Enter. Ale przydałoby się sformatować dysk. Czemu on nie chciał? A, zrobiłem sobie błąd. Powinienem sobie zrobić inaczej. Uruchomić formatowanie. Dobra, muszę się restartnąć. On tu na razie niby teoretycznie wszystko zapierdala. Zobaczymy, czy znalazł myszkę. Jest myszka. Zakończ instalację.
Czyli jak na razie zakup nie walnięty, znaczy zakup znajda. Powiedzmy po części, tak? Boot from C D ROM. Uruchom komputer z obsługą C D ROM. O, to nam będzie potrzebne. Kurde, jak się... Jaka to było? No format C dwukropek. Dir, już zapomniałem, jak to było. Bu, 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 setup, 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 set, setup, enter. No ale to jest dalej. Zaraz, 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 jak to było, żeby sformatował dysk? No przecież format C się pisało. No dobra, już sobie przypomniałem, musiałem wejść w katalog Windowsa. Wszystkie dane zostaną utracone. Dobra, to niech on się sformatuje i przechodzimy dalej do akcji. Dysk się już sformatował, ma trochę bad sektorów, niewiele, ale ma. Instaluje się Windows, także wystartowałem z projektem Celerona. A docelowo będę chciał zainstalować na nim tą kartę do zgrywania z magnetowidów, tą video ZIP. Ale na razie czekam, aż zainstaluje się Windows. No zaraz zobaczymy, jak nagrał się Windows. Oczywiście Windows nagrał się bez problemów. Ja już tutaj troszeczkę zrobiłem zmiany. Jest troszeczkę inaczej niż było, także już Wam wszystko pokazuję. Już komputer został poskładany do kupy. Jak widzicie obok system się uruchamia, Windows się uruchamia. Została zainstalowana, zmieniona została tylko karta graficzna. Nie zainstalowałem tej grafiki, która była wcześniej, czyli tej oto czteromegowej. Zainstalowałem grafikę no, deko lepszą, Radeona A T I dziewięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Także jest to zupełnie inny sprzęt. Pięknie wszystko działa, pięknie się odpala. Tak się prezentuje z tyłu. Tutaj karta video ZIP, tuner telewizyjny, karta muzyczna Sound Blaster, no i wyżej wspomniana karta graficzna. Także tutaj jest zupełnie inna, inna yy, specyfikacja sprzętu. Tak jak tutaj widzicie, system się zainstalował. Zainstalowałem tutaj Half-Life'a, Winampa. Komputer jest całkowicie z roku dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. U góry już do testów jest magnetowid. Udało mi się znaleźć oprogramowanie yy, Oprogramowanie do tej karty, powiedzmy, nazwijmy tego grabbera na karcie P C I. Jest to takie oprogramowanie. Jest tu video ZIP. Mniej więcej prezentuje się to tak, że wchodzę sobie tutaj, cyfrowe studio, DigiLab. Jak widzicie trzy jeden, pełna instrukcja, pełen full. Wszystko pięknie śmiga. Tutaj się wybiera kartę, oczywiście Philipsa Video ZIP i jak najbardziej karta tutaj zgrywa. Wystarczy włączyć magnetowid. Poczekajcie chwilę, muszę tutaj mu podłączyć zasilanie. Magnetowid włączony, power. Jak widzicie na ekranie z przechwytywania pojawił się obraz magnetowidu. Włączam play na magnetowidzie i już film z V H S a pod Windowsem dziewięćdziesiąt osiem za pomocą tej karty video ZIP pokazuje nam. Oczywiście tutaj są wszystkie opcje. Można zgrywać. Yy, oczywiście jedyną przeszkodą jest tylko ten mały dysk twardy, no jest tu sześć i pół giga, więc teraz będę się doktoryzował z instrukcją, jak yy, zgrywać, jak tutaj sklejać filmy na tym video zipie. Mam tutaj instrukcję do karty. Tutaj mam instrukcję do DigiLabu. Dzięki tej płycie, którą ciężko było znaleźć, ale jest znaleziona, oryginalna. Mamy taką oto finalne zwieńczenie sprzętu ze śmietnika, sprzętu, który był w kartonach, w kawałkach i praktycznie do wyrzucenia. A ja tu teraz mogę zgrywać sobie filmy. Znaczy zgrywać, no. Mam takiego komputerka, dałem mu taką obudowę. Tutaj zobaczcie, tak to wygląda w sumie. I V H S-ik podłączony do Windowsa dziewięćdziesiąt osiem jest pełny R I P z tamtego okresu. Także sukces większy dzieło. Wszystko się udało.
Jest. Dobra. To na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za poświęcony czas. Tak jak tutaj widzicie, teraz sobie zatrzymamy wideo, puścimy jeszcze raz wideo i obraz, wszystko pięknie chodzi. Dobra, dzięki. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do usłyszenia. Do następnego. Cześć.